Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska. Moi drodzy, jakiś czas temu przedstawiłem wam na kanale materiał o naprawdę bardzo przydatnych questach i pod tamtym materiałem pojawiło się sporo komentarzy z sugestiami innych questów, które również w Titan Questie warto wykonać. I dzisiejszy materiał będzie właśnie drugą częścią przydatnych questów w Titan Questie z dużym naciskiem właśnie na wasze propozycje. Także mega dziękuję za wasze propozycje i lecimy z waszymi propozycjami bardzo przydatnych questów w Titan Questie. Dzisiaj przede wszystkim skupimy się na akcie czwartym i zaczynajmy właśnie z tym aktem. Mociej Uno zaproponował nam quest o nazwie Mikstura Lampido, która właśnie polega na tym, że musimy zdobyć 3 składniki, aby tą miksturę stworzyć. Jest to quest poboczny z Gaju Medei i potrzebujemy po prostu do tego grzybka kybę, płatek nocnego kwiatu oraz trawiasty korzeń. Wszystkie z tych trzech składników możemy znaleźć w Soronis, a następnie po prostu oddajemy je do Lampido w Gaju Medei. I następnie w nagrodę dostajemy losowy punkt cech, oczywiście dodatkowo również zdrowie i doświadczenie. Kolejnym questem z aktu czwartego jest quest z Pałacu Hadesa o nazwie Generałowie Hadesa. Zadanie poboczne polega na zabiciu trzech bohaterów Makaju, których właśnie możemy spotkać w tym pałacu. I następnie po pokonaniu trzech bohaterów dostajemy boost w postaci dodatkowych procentowych obrażeń dla postaci. Ten trailer zaproponował quest o nazwie Odmęty Styksu i jest to quest poboczny również z aktu czwartego. Aby wykonać quest, musimy dostać się w miejsce, które widzicie na materiale i tam zabić po prostu bohatera Hydradonów. W nagrodę mamy za ten quest poboczny dodatkowe punkty cech. I lecimy w takim razie, moi drodzy, do aktu pierwszego, ponieważ tam właśnie Rosen nam polecił wykonać quest o nazwie Zatrute Źródło. Jest to quest poboczny, który po prostu pozwala nam zdobyć dodatkowe punkty życia i jeszcze doświadczenie. Quest znajduje się w cuchnącym leżu w okolicach wioski Tegej i po prostu musimy zabić pająki oznaczone zadaniem, czyli te, które mają po prostu wokół siebie taki świecący się pierścień. A następnie dodajemy questa u pobliskiej nimfy, która znajduje się tuż obok jaskini. Kolejnym przydatnym questem i tym razem questem głównym będzie Telkin w Egipcie. Jest to jedno z najważniejszych zadań w Egipcie, ponieważ po prostu musimy tam pokonać Aktajosa. Aktajos znajduje się oczywiście w grobowcu Ramzesa w Dolinie Królów. Następnie wracamy się do Teb, tam spotykamy Imhotepa, rozmawiamy z nim i dostajemy w nagrodę punkty umiejętności, a dokładnie 2. Marek Weremko, którego mega pozdrawiam, ponieważ jest bardzo aktywnym i stałym widzem, polecił również dodatkowo zadanie z aktu trzeciego, czyli z Orientu o nazwie Olbrzymy Yeti. Quest polega po prostu na zabiciu tego bossa, a w zamian dostajemy po prostu boost w formie punktów zdrowia dla naszych minionków. Moi drodzy, mam nadzieję, że dzisiejszy materiał wam się podobał, a ta krótka, treściwa forma była po prostu dla was przyjemna dla odbioru. A my widzimy się oczywiście w kolejnych materiałach na kanale.